No, zobaczmy ten statement.
Przedsiębiorca, fan motoryzacji, filantrop, youtuber i...
Jest jeden z najbardziej znanych polskich youtuberów, Kamil L., znany jako Budda.
Kamil L. dwadzieścia sześć lat, pseudonim Budda. C B S P wkroczyło do akcji dzień po ogłoszeniu przez Buddę zakończenia pięcioletniej kariery w internecie.
Szósta rano to nie budzik, tylko wjeżdżają z kopa na lokal dwadzieścia metrów, dwudziestu chłopa ja. Dopiero co świętowałem ćwierć wieku, pięć sekund i nagle biele, że skuty w bezdechu. pięć sekund. Ale trochę to jak wolne żarty. Co to za telefon, panie, to nie moje fanty. Na trzy kartki mam zarzuty. Jakiej grupy, choć nie palę, no to leżę skuty. Słyszałem, że Merca to sprezentował mi tata, że to wszystko kwestia szczęścia i naćpany tu latam. Na koncie zajęcia dzwonię znów do adwokata, mówię za bardzo wzięli do serca, czym chata bogata. Yo. Także nie pytaj, czy było warto, nie pukali, wjechali z klamką, jakbym jebnął kantor. Wzięli babę, wzięli portfel, no i wzięli auto. A mówiłem, by patrzyli na oczy, nie saldo.
dziewięćdziesiąt milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie czterdzieści milionów, a dziewięć osób, w tym znany youtuber Budda, usłyszał zarzuty.
Dzieciak dziewięć osiem bawi się karuzelą, a tu przełom, okazało się, że watu zero. dziewięć zero, nie wiem skąd im się to wzięło, baniek było sto. sto? Tak, sto, sto pomówieniom. Moje auto kilka pięter pod ziemią, zamknąłem kanał, a nadal ktoś za mną gania z kamerą. Szukają klamki i trawki, kasy na drobne wydatki. No to będą mieli problem, jak nie mają liczarki. Będzie sprawa, swoje prawa mam wykute na blachę. Po drodze widzę, jak M trzy mi ładują na pakę. W międzyczasie jakiś widz kręci to telefonem, ty kręć na dziewięć dziewięć osiem, bo internet zapłonie. Panie władzo, ja tylko sprzedawałem napoje, odciskiem palców to się kiedyś logowałem na stronie. Pięć gwiazdek G T A to jakbyś był amatorem, co drugie auto na parkingu policyjnym jest moje. Aha.
Oh shit. Here we go again.
Ojciec Grażyny to w porządku mordeczka, a ja jadę na bombie, jakbym zajebał teścia. Na necie już się pręży jakiś sierżant bagietka, miałem w studio kłaść rymy jak Bolesław Leśmian. Wjeżdżam z obstawą całą na C P N A. Yo, kawka, zdrabka, apka, reszty nie trzeba ponoć. Darmowy hot dog jest przy pięciu pieczątkach, tylko nie wiem, czy jak wrócę będzie jeszcze promka. Dobra, mija tego cyrku siódma godzina, zaczyna do mnie docierać, gdy radio o nas nawija, że to nie żarty, nie fikcja problemów od syna i nawet twoja babcia wie o zatrzymaniu Kamila. Bo od tego dnia dla Polski właśnie tak się nazywam i z czarnym paskiem na oczach po portalach pomykam. Dojeżdżamy do Szczecina, oni liczą na spowiedź. Kładą akt oskarżenia nieco grubszy niż powieść. Co jest? Muszę przyznać, że się trochę zdziwiłem, a chwilę temu byłem pewien, że wyskoczę za chwilę. Rzucają do wody, liczą, że na tym popłynę, a ja muszę was zmartwić, ale jestem rekinem, bo...
Mm, Czyż tu Luisa Vilana, tak szczerze.
Tak, tekst i flow Louis V, no. Mm, nie najgorsze, ale nie urzekło mnie to w żaden sposób jakoś specjalnie, jak mam być szczery. Mm.